Bądźmy szczerzy. Od samego początku byłeś manipulowany, nie łańcuchami, ale pragnieniami. Wmówiono ci, że twoje impulsy są twoją tożsamością, że twoje pragnienia są twoim celem, że twoja przyjemność określa twoją wartość. Ale to nie jest twoja historia. Została ci wmówiona w ciszy, jak powolna trucizna, którą nauczyłeś się nazywać wolnością. Nie zauważyłeś tego. Nikt tego nie zauważa. To subtelne. Zaczyna się od komplementu, spojrzenia, reklamy i nagle zaczynasz wierzyć, że nie istniejesz, jeśli nie jesteś pożądany, że nie masz wartości bez oklasków. I zaczynasz za tym gonić. Trenujesz, ubierasz się, zmieniasz się, nie po to, żeby być sobą, ale żeby zostać zaakceptowanym. To początek niewolnictwa. Co sprawia, że jest to jeszcze bardziej niebezpieczne, to fakt, że uśmiechasz się, gdy się skuwasz. Wierzysz, że masz kontrolę, podczas gdy w rzeczywistości jesteś kierowany przez niewidzialny system, który zamienia ludzi w cienie tego, kim mogliby być. Ponieważ człowiek będący zakładnikiem swoich pragnień jest łatwy do kontrolowania. I właśnie dlatego musisz wysłuchać tego, co powiem dalej. Nie jestem tu po to, aby prosić cię o wyrzeczenie się pragnień. Jestem tu, aby pokazać ci, jak je przekształcić. Jak przekierować tę brutalną i dziką siłę, która cię ciągnie, i sprawić, by pracowała dla ciebie. To nie jest abstynencja, to przemiana. I tego, mój przyjacielu, nikt nie chce, abyś odkrył. Bo kiedy mężczyzna nie kieruje się impulsami, staje się nieprzewidywalny. A nieprzewidywalność jest niebezpieczna. Widziałeś już tego typu mężczyzn, tych, którzy wchodzą do pomieszczenia i nie muszą niczego udowadniać. Nie muszą krzyczeć. Samo ich obecność zmienia atmosferę. Nie wiesz, czy powinieneś się ich bać, czy podziwiać. Ale wiesz, że są inni, że są wolni. I to jest być może twoim największym strachem, że wolność wymaga zabicia tej części ciebie, która była karmiona od zawsze. Ale jeśli tego nie zrobisz, będziesz tonąć, uśmiechając się, aż nie zostanie nic oprócz pustego echa. Teraz wszystko zależy od ciebie. Spójrz prawdzie w oczy. Bo to, co nastąpi, nie jest rozrywką. To lustro. To się nazywa uzależnienie, przebrane za miłość własną, sukces, męskość. I oto niewygodne pytanie. Gdyby jutro nikt cię nie pragnął, nadal czułbyś, że jesteś coś wart?
Jeśli odpowiedź brzmi nie, toniesz szybko, budujesz swoją tożsamość na piasku. Z każdą sekundą toniesz coraz głębiej. Jak się z tego wyrwać? Oddziel swoją wartość od zewnętrznej akceptacji. Wróć do siebie. Zacznij od nowa. Ale to boli. To jest w twojej krwi, bo oznacza zabicie części ciebie. Tej części, którą karmiłeś od pierwszej reklamy, od pierwszego komplementu, od mantry, że prawdziwy mężczyzna zdobywa. Pozwól mi to uhonorować. Prawdziwy mężczyzna podbija samego siebie. Aby to osiągnąć, potrzebuje wolnego umysłu, który nie reaguje, ale decyduje, który nie czołga się, ale wybiera. Wielcy przywódcy, myśliciele, twórcy mają tę aurę nie dlatego, że są pozbawieni pragnień, ale dlatego, że je opanowali. Przemienili energię w wizję, impuls w dziedzictwo. Podczas gdy wielu traci godziny na pogoń za ciałami, oni tracą czas na budowanie wewnętrznych imperiów. Potwierdza to psychologia. Freud nauczał, że energia seksualna, gdy nie jest marnowana, może zostać sublimowana. Chodzi o przekształcenie impetu, który ciągnie w dół, w paliwo do Olimpu, esencję psychicznej alchemii. Jak to zrobić? To codzienna walka z samym sobą. Za każdym razem, gdy poczujesz impuls, by zaimponować, zatrzymaj się. Zadaj sobie pytanie, dlaczego? Za każdym razem, gdy poczujesz potrzebę potwierdzenia, oddychaj, obserwuj pustkę. To właśnie tam kryje się pułapka. Trenowanie umysłu w tej pustce to nauka regeneracji dzięki niej, a nie ucieczki. Badania pokazują, że osoby stosujące sublimację jako strategię emocjonalną mają zazwyczaj większą odporność psychiczną i lepsze zdrowie psychiczne. Oznacza to, że pustka nie jest twoim wrogiem, jest terenem, na którym się odbudowujesz. Umysł pozbawiony zmysłowości jest niebezpieczny, ponieważ niczego nie potrzebuje. A kiedy niczego nie potrzebujesz, nie błagasz, nie kupujesz, nie sprzedajesz się. Na tym etapie stajesz się wolny. Zastanów się, jakby to było chodzić po ulicy i nie próbować być docenionym. Jak chodzić ponad hałasem, w ciszy, podczas gdy świat krzyczy wokół ciebie? Ta cisza jest niepokojąca, ujawnia. Pokazuje, że nie jesteś już w grze, że jesteś ponad nią. I przygotuj się. Wielu będzie cię atakować po drodze, ponieważ twoja obecność jest lustrem dla słabości innych. Będziesz nazywany zimnym, dziwnym, zdystansowanym. Będą wyśmiewać twoją samokontrolę. Ale nie daj się zastraszyć. Odbierasz innym wymówkę, by dalej się czołgać. Taka jest cena i siła emocjonalnej autonomii, wolność, która czyni cię zagrożeniem w ciszy.
I to właśnie w tej wewnętrznej ciszy zmierzasz się ze swoim prawdziwym odbiciem, bez zewnętrznych rozpraszaczy, wystawiony na echo własnych niepewności. To nie tylko brak dźwięku, to bezpośrednie spotkanie z tym, kim naprawdę jesteś. Badania pokazują, że świadome narażenie na ciszę obniża poziom kortyzolu, poprawia ciśnienie krwi i stymuluje wzrost komórek w hipokampie, siedzibie pamięci, emocji i kreatywności. Ten często unikany stan jest źródłem głębokiej mocy. Milczenie nie oznacza porzucenia wrażliwości, ale oddzielenie swojej wartości od ciągłej, zewnętrznej walidacji. To zerwanie z nałogiem odruchów, tym niepokojem, który ogarnia cię za każdym razem, gdy telefon nie wibruje. Ilu ludzi gubi się w tej zależności? Człowiek uzależniony od odruchów nie jest w stanie dostrzec swojej wewnętrznej rzeczywistości. Uwolniony umysł to taki, który przestał szukać siebie na zewnątrz i nauczył się zamieszkać w sobie z pewnością siebie, bez poczucia pustki. Ta cisza ujawnia twoją istotę i wszystko, czego udawałeś, że nie widzisz: strach, frustrację, pustą skorupę, którą stworzyłeś. Wtedy nie reagujesz jak zaprogramowana maszyna, obserwujesz, analizujesz, działasz strategicznie. Świat staje się szachownicą, na której jesteś graczem, a nie pionkiem. Irracjonalny impuls, który wielu nazywa pasją, w rzeczywistości jest to strach w przebraniu, emocjonalna potrzeba udająca pragnienie, a to niszczy od środka. Psychologia identyfikuje ten wzorzec jako uzależnienie emocjonalne, kiedy nasza samoocena i cel są powiązane z aprobatą innych. W tym cyklu wszystko jest kruche, niestabilne. Istnieje jednak antidotum. Autonomia emocjonalna, zdolność do generowania własnej energii emocjonalnej, bez uzależnienia od polubień, uścisków czy komplementów. Kiedy ją osiągniesz, zdasz sobie sprawę, że twój nastrój, pewność siebie i siła nie są uzależnione od innych osób. Przestajesz błagać o uwagę. Pojawia się subtelne, ale transformujące zjawisko. Ludzie czują w tobie coś, nawet nie rozumiejąc tego. Twoja obecność staje się cichym zagrożeniem, nie poprzez siłę lub agresję, ale poprzez integralność. To właśnie ta wewnętrzna siła niepokoi, ponieważ uwypukla kontrast z resztą. Autentyczność, której nie trzeba kupować, sprzedawać ani udawać. To sprawia, że wielu czuje się zagrożonych i reaguje krytyką. W końcu twoja wolność obnaża słabości innych. Oto jest walka: wyciszyć odruchy, pielęgnować ciągłą ciszę, wsłuchać się w wewnętrzny głos i na jego podstawie odbudować się z siłą, nie z oklaskami.
To jest istota umysłu pozbawionego zmysłowości. Nie jest to brak, to świadomość. Nie jest to chłód, to strategia. Nie jest to ucieczka, to afirmacja siebie. Czy zauważyłeś, jak małe impulsy wytrącają cię z równowagi? Ten niepokój, kiedy telefon nie wibruje, nie jest pragnieniem, jest nałogowym odruchem. Człowiek uzależniony od odruchów żyje ślepy na swoją wewnętrzną rzeczywistość. Umysł pozbawiony zmysłowości przerywa ten cykl, zanurza się w ciszy i uczy się żyć w swojej obecności bez poczucia pustki. Wyciszenie umysłu oznacza konfrontację z wewnętrznym echem, niepewnością, którą przykryłeś rozrywkami. Jednak siła tkwi właśnie w tym spotkaniu. Nauka potwierdza. Okresy ciszy, zaledwie 2 godziny dziennie, sprzyjają neurogenezie w hipokampie, obniżają poziom kortyzolu i przyspieszają procesy poznawcze, uwagę, pamięć, koncentrację. Wyciszenie zewnętrznego hałasu działa jak reset mózgu, poprawia percepcję sensoryczną, wzmacnia układ przywspółczulny i reguluje stres. Dlaczego to ma znaczenie? Ponieważ w ciszy, czy to w chwili samotności, czy podczas krótkiej medytacji, przestajesz reagować jak zwierzę i zaczynasz rozumieć grę. Świat jawi się jako szachownica, a każdy twój ruch staje się dobrze przemyślany. Ta pasja, którą wielu myli z wewnętrznym ogniem, w rzeczywistości jest to strach przebrany za emocje, ślepy impuls, biologiczny alarm, który wypycha cię z siebie. Psychologicznie jest to uzależnienie emocjonalne. Twoja samoocena i cel są powiązane z aprobatą innych. Wszystko staje się kruche, niestabilne. Uzdrowienie przychodzi wraz z autonomią emocjonalną, zdolnością do generowania energii emocjonalnej w sobie, bez uzależnienia od polubień, komplementów czy akceptacji. Przestajesz błagać o uwagę i zaczynasz ją oferować sobie i innym. Wtedy zaczyna się coś dziać. Ludzie to zauważają, jest coś innego. Potężna cisza, której nie można kupić, wymusić ani manipulować. Pojawiają się zaciekawione, nieoczekiwane spojrzenia. Twoja obecność przeszkadza, ponieważ obnaża słabości innych. Nie grasz już w tę grę, jesteś ponad nią. I tak, przygotuj się. Będą nazywać cię zimnym, dziwnym, zdystansowanym. Będą wyśmiewać twoją samokontrolę, ponieważ w tobie widzą odbicie tego, czego nie znoszą w sobie. Ale to odbicie jest twoją siłą. Droga nie jest popularna ani łatwa.
ale jest prawdziwa. A każdy krok w kierunku ciszy jest krokiem w kierunku wolności. To jest istota umysłu pozbawionego zmysłowości. Nie jest to brak uczuć, ani emocjonalna sztywność. To czysta świadomość. To aktywne słuchanie. To bycie w świecie bez bycia przez niego porwanym. A to, mój przyjacielu, jest moc, spokojna, ale nieposkromiona. Kiedy zaczynasz odsensualizować umysł, kierujesz całą tę energię na cel, a to wymaga skupienia. W erze ciągłych bodźców twoja uwaga jest największym bogactwem. Badania pokazują, że długotrwała uwaga, zdolność do utrzymania skupienia przez długi czas, aktywuje sieci kory przedczołowej, przekierowując negatywne emocje do racjonalnego przetwarzania. Natomiast wielozadaniowość i ciągła, częściowa uwaga fragmentują umysł, zwiększają stres i osłabiają procesy decyzyjne. Innymi słowy, czynniki rozpraszające nie tylko obniżają produktywność, ale także oddalają cię od samego siebie. Przekierowanie tej uwagi jest aktem cichego buntu. Oznacza trenowanie uwagi jak mięśnia, kultywowanie obecności w teraźniejszości i ignorowanie pokusy natychmiastowości. Badania wskazują, że proste praktyki, takie jak świadome oddychanie, uważność, a nawet muzyka o określonej modulacji, mogą zwiększyć wydajność nawet o 20% w zadaniach wymagających długotrwałej koncentracji. Daje to przewagę. Podczas gdy inni się rozpraszają, twój umysł pozostaje skupiony na właściwym ruchu. A co wynika z tej wyostrzonej koncentracji? Jasność osądu, precyzja wypowiedzi, wyrazista obecność. Przestań działać, aby zaimponować i zacznij działać, aby wywrzeć wpływ. To jest supermoc człowieka pozbawionego zmysłowości, głębokie odczuwanie, ale nie bycie pochłoniętym przez apetyt. Jasne postrzeganie, a nie tylko reagowanie. Twój umysł nie jest już emocjonalną marionetką, jest strategiem, architektem. Pomyśl o świecie jak o szachownicy. Każda poruszająca się figura reprezentuje bodziec, napięcie, pragnienie. Umysł, który utrzymuje skupienie, neutralizuje szum, identyfikuje ukryte taktyki i gra zgodnie z własną strategią. Nie goni za nałogiem, goni za intencją. Zmiana następuje wewnątrz, ale odbija się na zewnątrz. Stajesz się autentycznie obecny. Twoje gesty, słowa i spojrzenie wywierają wpływ. Nie mówisz, aby zadowolić, mówisz, aby zmienić. Nie działasz, aby zostać zapamiętanym, działasz, aby poruszyć. I zobacz, to wykracza daleko poza samokontrolę. To bycie w harmonii z bardziej świadomą wersją siebie, kimś, kto nie potrzebuje oklasków, ponieważ karmi się własnymi celami.
Kimś, kto kocha bez błagania, tworzy bez pozwolenia, istnieje bez ograniczeń. Na tej drodze nie odłączasz się od życia, wręcz przeciwnie, dostrajasz się do niego w bardziej intensywny sposób. Każda chwila staje się znacząca, ponieważ twój umysł zdecydował, że chcesz tam być. To jest dyskretna i głęboka rewolucja umysłu pozbawionego zmysłowości. Umysłu, który nie ucieka od świata, ale kształtuje go swoją obecnością, kierunkiem i siłą. A teraz, bardziej niż kiedykolwiek, ta moc zmienia nie tylko twoje życie, ale wszystko wokół ciebie. Tylko ty i twoja żelazna wola. To jest punkt, w którym wszystko się zmienia. Kiedy decydujesz, że nie będziesz już niewolnikiem. Kiedy wybierasz życie jako wolny człowiek. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to nie jest to przypadek. Jest w tobie coś, co już zaczęło się budzić. Wewnętrzne wezwanie, które nie chce być dłużej ignorowane. Nie myśl, że to tylko film, to lustro. Konfrontacja z tym, co odkładasz od lat. Podczas gdy świat nadal ucieka przed sobą, ty jesteś tutaj, patrząc na najbardziej nagie odbicie swojej prawdy. Odsensualizowany umysł nie jest modą, nie jest estetyką. Jest wypowiedzeniem wojny wszystkiemu, co cię więzi, zwłaszcza łańcuchom, które pomyliłeś z miłością. Nie chodzi tu o represję, chodzi o wolność, o przejęcie całkowitej kontroli nad sobą. A najtrudniejsza część zaczyna się teraz. Życie zgodnie z tym, co zrozumiałeś. Ponieważ zrozumienie wzmacnia, ale utrzymanie tej siły dzień po dniu przemienia. A przemiana ma swoją cenę. Stracisz nawyki, ludzi, miejsca, ale wszystko, co odejdzie, ustąpi miejsca czemuś nieskończenie większemu. Zyskasz jasność. Będziesz spać spokojnie. Obudzisz się w pełni, bez potrzeby wymyślania, kim jesteś. Twoja tożsamość nie będzie już zależała od oklasków. Będzie emanować z wnętrza, solidna, cicha, niezachwiana. A teraz proszę cię o coś prostego. Jeśli to cię poruszyło, jeśli poczułeś coś prawdziwego podczas słuchania, polub ten film. Pomoże to rozpowszechnić tę wiadomość wśród innych osób, które są uwięzione w niewidzialnych łańcuchach. Subskrybuj kanał. Tutaj nie tuszujemy kłamstw. Zdejmiemy warstwa po warstwie, aż dotrzemy do tego, kim naprawdę jesteś.
A jeśli chcesz pójść dalej, jeśli chcesz pomóc temu projektowi dalej istnieć, rozważ wsparcie finansowe w dowolnej wysokości. Twoja pomoc wzmacnia tę pracę i pozwala, aby więcej takich treści dotarło do większej liczby osób, które są w ciemności i potrzebują głosu, który powie: możesz się z tego wyrwać. Możesz i musisz. Nie wracaj taki sam. Wróć bardziej uważny, bardziej wyostrzony, bardziej sobą. Żegnam się tak, jak należy, w ciszy. Bo jeśli po obejrzeniu tego filmu nie będziesz mógł zasnąć, to znak, że w końcu się budzisz. Do zobaczenia tam, gdzie niewielu odważy się spojrzeć w głąb siebie.